Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku i dzisiaj, przyjaciele, zrobimy trolla. Jak wiecie, Grimace Shake jest teraz bardzo popularny i na Wojanowicach yy, i chciałbym zrobić dzisiaj trolla. Jak wiecie, mój domek yy, tutaj na Palionowie to jest Grimace Shake. A, hejter dalej mieszka ze mną, no tak. A widzowie, dzisiaj chciałem zrobić trolla na tacie hejtera, że jestem Grimace Shake'iem, także yy, oczywiście hejter będzie normalny, będzie... Hejter na pewno zna Grimace Shake'a, tylko żeby się nie przestraszył widzowie, bo jak wiecie, mam strój! Moi drodzy, patrzcie, co dla was mam. Cała wyprawka szkolna w jednym boksie. Możecie już zamawiać oczywiście na Palion Style, czyli plecak, worek, plan lekcji, osiem zeszytów, cztery paczki naklejek na zeszyty oraz piórnik. To wszystko możecie już kupić na Palion Style. Najbardziej oczywiście czekaliście na plecak, który posiada mojego skina, logo Palion Style, takie specjalne na zawieszki z lwami. Z tyłu mamy idealne wyprofilowanie na plecki, jeżeli macie po prostu ciężki plecak, żeby was nic nie bolało i żebyście mogli nosić tonę książek albo zeszytów Paliona. Są również odblaski z boków oraz z tyłu, żebyście byli bezpieczni wszędzie. Oczywiście piórniczek jest cały wyposażony, również są dwa rodzaje zeszytów, a tak się prezentuje drugi. Także widzowie, śpieszcie się, bo jest promocja na boksa całego. Oczywiście link macie w opisie. Mam strój, który zdobyłem już, zdobyłem na Wojanowicach i mam ten strój i będę mógł go tutaj też użyć, także użyjemy go i strolujemy tatę hejtera jako Grimace Shake, moi drodzy. Niestety shake'ów żadnych grimace'owych tutaj nie mamy, ani McDonalda, ani nic, więc będę po prostu jako Grimace. Zbudowaliśmy na szybko na przed ratuszem tatę hejtera taki ogromny Grimace Shake, który też zobaczycie. Yy, no i wziąłem jakieś fioletowe bloki i tak naprawdę nic więcej, także zobaczymy reakcję taty hejtera, bo pewnie tata hejtera nawet nie ma pojęcia, kto to jest Grimace Shake. Widzowie, mam nadzieję, że już Monalizę słuchaliście. Yy, zamawiajcie sobie płyty i widzowie boksy szkolne. Do szkoły, widzowie, mam cały ekwipunek dla was. Macie link w opisie, pewnie widzieliście wstawkę już z całą e, wyprawką szkolną, także macie link w opisie. Zapra- Kto zamówił? Piszcie w komentarzach. Dziękuję bardzo, a naprawdę rzeczy są w naprawdę dobrej jakości, bo się staramy dla was. Dobrze, idziemy. Ej, zgubiłem go. Nie, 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 hejter, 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 chodź tutaj. Patrz na mnie.
Co? Kto to jest? Kto to jest?
To ja, to ja, Palion, no znasz.
Kto to? Tak?
Spokojnie, to ja.
Ej, dobra, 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 okej. Ej, na pewno?
To ja jestem. Znasz, znasz Grimace Shake'a?
No, ja lubię go. A, ale jak ty tak, jaki fajny skin, ty.
Lubisz go? No mam strój, mam strój, to jest strój, który zdobyłem.
O, ja, jaki skin.
To jest, to jest, patrz jak ten strój w ogóle dobrze wygląda, nie?
A co, co ty, co ty chcesz zabić tatę hejtera?
Jest taki perfekcyjny. Nie, nie, robimy trolla, żeby go wystraszyć, tylko pewnie twój tata w ogóle nie wie, kto to jest.
Ej,
My tutaj nie mamy Grimace Shake'ów.
ej, dobry pomysł. Ej, idealnie, bo jest noc, ty, a nie, on jest! Dawaj, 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 zróbmy to, zróbmy to.
Gdzie on może być?
Ej, ale jak to w ogóle wygląda? Gdzie on może być? On może być w tym.
Bo ty, ty znasz całą historię Grimace Shake'a, wiesz co to jest?
W... Oczywiście, oczywiście, ja oglądałem wszystkie filmiki.
Ta, a...
To, to jest ten shake z Maka.
Tak, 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 a właśnie, a nie mamy McDonalda tutaj. To jest problem.
Jak nie mamy?
No nie ma, nie ma, ale pokażę ci coś, ja coś wybudowałem specjalnie pod ten odcinek.
<gasps> O nie, faktycznie. Co?
Co, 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 co?
Nie, nawet nie chodzi o ten dom, nie chodzi o ten dom Grimace'owy, ale teraz pasuje, pa, teraz pasuje.
O nie. Coś ty zrobił. Co? Ej, no.
Elegancko.
Ale ten skin jest tak dobry w ogóle.
Dobra, chodź, idziemy do góry. Chodź, idziemy do góry.
Ej. Ej.
Dawaj, tutaj stąd już może to będzie widać.
A nie lecimy fajerwerkami?
Tak, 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 tak.
Dobra, dobra.
Ty się nie boisz swojego taty, nie możesz normalnie iść do niego.
Dobra, dobra. Mm. Nie, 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 ja nie, ale w nocy w sumie jak go wkurzysz, to może być źle.
O nie, zasłania skin, o kurde.
Mm. Co?
Czekaj, bo są tu ludzie.
Jaki skin? Nie, uciekaj, uciekaj!
No ale dalej nie widać tego. Kurde, strzelają do mnie. Czekaj, muszę ich pozabijać.
No nie widać, nie. Ja...
Dobra.
Mm.
Dobra, tu tak, a chodź, chodź jeszcze bardziej, chodź, polecimy tam.
Dobra, dobra. Gdzie, gdzie, gdzie?
Trzeba dobrze obmyślić plan, żeby on się oczywiście nabrał na to.
E, no dobra, dobra, dobra.
Wiesz, yy, ja tam przyjdę, opowiem mu całą historię Grimace Shake'a, jak on nie będzie...
Mhm. Uuu. Ej. Creeper.
Dobra, spokojnie, ja tu mam broń, twoją, bo mieszkasz ze mną.
Uuu. No moją, oddawaj.
No spokojnie, ej.
Ej, ale jak ty mu chcesz opowiedzieć to?
Widzisz tam? Bo ja tak kurde ledwo, dobra, podlećmy tam. Idziemy na, na, na szkołę.
Nie, nie widzę, nie widzę.
Teraz widzę, teraz widzę.
Koła.
Stąd widzisz?
No czekaj. Co, ale co?
Obok skina taty hejtera.
Ej, Grimace Shake'a zrobiłeś, ty jesteś palnięty.
Widzisz? Tak, takiego ogromnego, no. On nie będzie wiedział, o co chodzi, mam nadzieję, że tego no, nie zniszczył jeszcze.
Ej, dobra, dobra.
Co, idziemy.
Ej, w sumie, ej, możemy to zrobić. Ale ja chcę, ej, możemy zrobić na niego zasadzkę, patrz. Że ja, ja, ja go obudzę.
No.
Albo nie! Jak on będzie spał, to może lepiej mu się pojaw.
Myślisz?
Mm, no tak mi się wydaje, nie wiem. Albo tak, albo zróbmy...
Jakiś koszmar w nocy.
Albo zróbmy, żeby on wszedł do tego szejka. Ja go tam zaprowadzę i ty go tam, tam, tam będziesz.
O, o, można tak zrobić, no.
O, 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 no, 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 tak zrobimy.
Chodź, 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 patrz, tam do, normalnie do tego szejka można wejść. W sensie tam nie ma jakichś, jakichś dużych pomieszczeń, ale są drzwi i tam można na luzie wejść w takim razie.
Tak, tak, tak. Ej, uciekaj, on śpi?
O, dawaj tu, patrz.
On nie śpi? Dobra, nie, nie.
Patrz, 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 patrz. Tu można wejść normalnie, cyk.
Co tu jest?
Są shulker boxy, ale są puste, nie ma tu Grimace Shake'ów na Palionowie. Nie ma nic.
Iu!
Dobra, jak... A, zapomniałem dać półpłytki od tej strony.
Dobra, dobra. Ty głupku. Dobra, dobra. Ja idę i, i zaraz będę.
Dobra, dobra.
To po niego.
On nie będzie wiedział, o co chodzi, widzowie. Dobra, hejter już poszedł po tatę, który aktualnie śpi. Śpi?
E, halo? Tato!
Obudź go, obudź go.
Tato. Tato.
Co się dzieje?
To ja w nocy jest...
Mamo, mamo, nie...
Wiem, że jest...
To...
To ja, ja hejter.
Co to było?
E, no.
Adi, co ty robisz? Noc jest przecież.
Pamiętasz zasadę numer trzy? Nie wolno wybudowywać budynków y, bez pozwolenia.
<laughs>
I ktoś wybudował.
Ale co ty gadasz do mnie, człowieku? Ja... Czy ty jesteś normalny?
Ktoś wybudował budynek bez pozwolenia i to, co nie wiem, czy to tak może być.
Ale dobra, poczekaj, poczekaj, jaki budynek? O czym w ogóle mowa? Ja tutaj śpię normalnie na łóżku, a ty co?
Przed ratuszem, ale on się wkurzy. Ogromny jest ten Grimace Shake.
Czy chcę chlusnąć głową, tym, wodą w, w ten, dobra, patrz, no patrz na to.
Dobra, idę. No, gdzie to budynek?
Tu, ktoś wybudował coś takiego.
Co to jest jasny gwint?
Ty, ale w sumie to dobry pomysł, bo ja maka bym zjadł.
<laughs> O nie, o nie, idzie, idzie.
A. Co o tym sądzisz?
Co to? Aż mi brakuje cenzuralnych słów, żeby powiedzieć, co to jest.
Co jest? Ej, to jak zasłania w ogóle twój posąg, ale patrz,
Naprawdę.
O kurde.
jak to jest fajne.
Ej, to jest tak wielkie jak posąg taty.
Jaki debil to wybudował?
No nie wiem, jakiś debil pewnie to zrobił, ale nie wiem jaki.
Ale co to w ogóle jest? Jakieś fioletowe, nie wiem. Ja nie
No i, i...
Dobra, widzowie, włączam głos.
mogę, ale wielka kupa.
To wygląda jak szejk jakiś.
Słuchajcie, jak ja brzmię teraz.
To wygl...
Kto to zrobił w ogóle? Jakiś
Dzień
No,
debil.
dobry.
no mówię debil.
Co się dzieje?
Dzień dobry.
Co to jest, tato? <laughs>
Uciekaj, uciekaj, szybko, uciekaj, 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 uciekaj.
Czemu?
Co to jest, co to jest, co to jest?
Hejter, hejter, chodź tu, hejter.
Szybko, szybko.
Zamknij bedrockiem to. Bedrock, bedrock, bedrock.
Nie umiem.
Porozmawiajmy, porozmawiajmy razem.
Patrz, co to jest?
Synek, bo się chyba popuściłem w porty.
Co to jest?
Starszy panie.
Ej,
Poczekaj, ja cię, ja cię uratuję, ja cię uratuję.
ej, to, patrz on.
Czy możesz mi tutaj podać Adrianka, bo chciałbym go
Jaki głos on ma?
Dzień dobry, dzisiaj, dzisiaj zamknięte, dzisiaj nie obsługujemy w ratuszu, proszę dzwonić do mojej sekretarki Mirki.
poczęstować. Ciebie nie dotknę, ciebie, ciebie staruszku nie dotknę, daj mi Adrianka.
Ej, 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 jaki staruszku, mam czterdzieści pięć lat, to jest dopiero kwiecie wieku. Ja ci dam staruszku.
Nie, pana staruszka nie chcę, ja bym chciał tylko Adrianka, tego za tobą, tego młodego.
Nie.
Nie ma takiej opcji, a w ogóle to ty śmierdzisz jakimiś borówkami czy jagodami, więc ja z tobą nie roz...
Nie, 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 nie.
Nie, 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 ja pachnę słodkim szejkiem dla dzieciaków takich jak pana syn. Pan pewnie nic nie wie o mnie, ale pana syn
Nie, nie, nie.
Adrianek jest
On mnie chce
wie
słodki?
zeżreć.
wszystko.
Adrianek jest słodki?
On mnie chce zeżreć. Nie, nie.
Mogę się założyć, że Adrianek zna mnie lepiej niż pana.
Ej, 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 ty brzmisz jak jakiś telemarketer, ty mi śmierdzisz tutaj.
Nie, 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 nie.
On, on, on chce nas oszukać, on chce zeżreć nas.
Naprawdę, fotowoltaikę, fotowoltaikę chcesz mi wcisnąć?
Niech pan za... niech pan pójdzie pogadać ze swoim synkiem.
Dobra, dobra.
Nie, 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 nie.
Chodź tutaj, Adi.
Nie.
Co to za debil, kogo ty do domu przyprowadzasz?
On, ja nie wiem.
Mówiłem ci, żebyś ponad nie, nie zadawał się z takimi ludźmi.
Ej, on wygląda jak prawdziwy stwór jakiś, jakby miał jakieś moce.
Ty, a może to jest Yeti, który wpadł do fioletowej farby?
A co jak on ma moce jakieś? Nie, Yeti nie, to nie jest Yeti. On, on śpi o tej godzinie. To na pewno jest ktoś nowy.
Poczekaj, ale to oczy wystrzelone, to raczej nie jest.
Porozmawialiście już? Bo czas mi się kończy i was zaraz zjem, ale chyba, że chcecie ze mną porozmawiać.
Dobra, chodź, idziemy z nim porozmawiać.
Yy, porozmawiajmy.
To będzie śmieszne.
Nie, nie.
No dobra, chodź tutaj. Jak ty się w ogóle nazywasz?
Grimis.
Jak?
Grimis.
Grigis? Jakiś dziwny jesteś. Dobra, chodź.
Grimi!
Grimis, możesz na mnie mówić Grimiś.
Grimi.
Gri, gri, Grimiś? Dziwnie, dobra, gri, grimace, grimace, dobra, grimace, o.
Tak, tak, dokładnie.
Tak?
Dobrze jest, dobre jest z angielskiego, staruszku.
Dobra, grimace. Tak, jest, jest, of course, good, good.
Staruszku.
To jest Grimis Shake.
Ej, nie! A co to jest?
Powiedz mi tak, co to jest za y, kupa, przepraszam.
Co?
<laughs> O nie.
Przepraszam, no nie chciałem tak powiedzieć, po prostu nie podoba mi się ten budynek.
To jest właśnie shake, które kocha, każde dziecko kocha tego shake'a.
Nie z...
Dobra, co tutaj masz w środku? Pusto.
Nicość.
No nie ma nic. No to...
Y...
Pusto, bo całe, bo tak się sprzedałem Grimace Shake'i, że po prostu nie ma.
Wykupione, trzeba po dostawę.
Dobra, wiesz, ja teraz... Ja biorę teraz taką bazukę, nie?
Ale dobrze, to...
I walę... I walę szota w to po prostu.
Ale, a, ale, ale ty chcesz stracić całe miasto jednym kliknięciem, mogę je zjeść.
<laughs> Nie wal. Nie wal, nie wal, nie wal.
No to ty mówisz, ja ci mam na hita normalnie, ty nawet nie wiesz, z kim ty zadzierasz. Synek, powiedz mu, kim jestem.
Nie!
Pociski, pociski się ode mnie odbijają, także...
Odbijają się od ciebie, od niego strzały.
A, walka na pociski, tak?
Odbijają się, ja go raz walnąłem i mi walnął.
Walka na pociski, dobra, to się disujemy.
Nie, ja mogę panu...
Freestyle, dawaj, freestyle, dawaj, dawaj.
Chodźmy, chodźmy w jakieś ustronne miejsce, ja panu opowiem całą historię o Grimace Shake'u, a na koniec pana zjem.
A.
Ale chciałem ciebie wyzywać, jak na pociski chcesz się walczyć.
<laughs> Ej, nie, nie, nie.
Ty teraz synek okej, okej, miałem sobie nabity, ty jesteś jakiś fioletowy, jesteś
Ty. Ty, ty, ty.
Ale wie, wie, wie pan, że ma pan przerąbane i twój syn pana tu chce
zaraz...
Ty.
uświadomić, ale pan nie słucha swojego syna.
A, a wiesz, tato, tato.
Ale ty nawet nie wiesz, kim ty jesteś. Co chcesz?
A może on na maka wybuduje, jak on miał takie coś zrobić?
On jest z McDonalda?
No, no widziałeś, Mac tam pisał, McDonald, to jest z McDonalda ten shake. Chyba.
No nie wie pan, co to jest McDonald's?
Ej, to poczekaj. Grimace, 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 ty jesteś z McDonalda?
No tak.
A zbudujesz mi maka? Bo bym sobie tak strzelę, to by takie tu foriosy normalnie.
Nie, no ja służącym nie jestem.
O, ale bym sobie wieśmaka teraz tak normalnie opędzolił, nie?
Mm. O nie mów!
Proszę, proszę usiąść tutaj.
Ty, a może dobijemy targu?
Jakiego ta... O, dobra, o, ale fajna ta. Dobra, porozmawiamy. Czyli tak, yy, rozmawiamy o franczyzie McDonalda, tak? Czemu ty leżysz, debilu?
No.
Wstawaj.
Coś, masz jakiś problem?
Fioletowy ten, fioletowy, wstawaj.
Ej, nie, nie.
Dobrze, porozmawiajmy w takim razie.
Ej, ej, on cię nie zarazi, jak cię tak dotyka.
Ale ci stopy śmierdzą.
Nie interesuje mnie to.
Dobra, idę stąd, normalnie się zżygam zaraz. Yy, no, gadamy o franczyzie McDonalda. Zbudujesz mi maka czy nie?
Nie zbuduję ci McDonalda. Dasz mi powiedzieć, o czym jest Grimace Shake?
Dobra, przepraszam, no.
Dobra, niech powie.
Uwaga! Za siedmiora górami, lasami powstał pewien fioletowy Grimace Shake. Każde dziecko chciało tego Grimace Shake'a, lecz nie dostawało, ponieważ rodzice zabraniali. I powstała najstraszniejsza maskotka, która namawiała każdego dzieciaka do wypicia Grimace Shake'a, a następnie to dziecko umierało.
O nie.
Yy, nie wiem, czy z czego to pytasz,
O nie! Ej, czyli...
Czyli jak wypijesz Grimace Shake'a, to, to może być koniec.
ale powiem ci tak, zmieni na pewno. No.
Ale są takie osoby i są to naprawdę nieliczne osoby, które wypijają Grimace Shake'a i powstają najsilniejszymi osobami na świecie.
No. No to dawaj mi tego Grimace Shake'a, ja go wypiję, dawaj, ja na hita go walę.
Yy...
Czyli po prostu jednym słowem
Mm.
Ja go zeruję, ja go zeruję.
chcesz się stać najsilniejszym człowiekiem na świecie, tak?
Ty, nie, nie.
A ile to ma voltów?
Nie rób tego.
Powiem tak, jeden, <laughs> jeden procent szans jest na to, że kiedy pan wybije
<laughs> Zginiesz.
jeden procent? A to to słabe.
Grimace Shake'a, to będzie pan najsilniejszym człowiekiem na ziemi.
Stary, jak to ma jeden procent
O.
Nieśmiertelnym.
szans, to ja to biorę na hita normalnie, nie?
Nie bierz, nie bierz, nie bierz tego, to cię zabije.
Na hita?
Będzie koniec.
No jest szansa, że ci pana zabije.
To na hita biorę i piję, nie?
Będziesz wyglądał jak on. Chcesz tak wyglądać?
Słyszałem od tego młodego człowieka, że pan jest niby nieśmiertelny, ale to zabija nawet nieśmiertelnych.
O. A, to to. Lecę sobie do góry, nie? Patera to. Bo ty, ty, ty nie wiesz, kim ty zadzierasz.
To na mnie, to na mnie nie robi w ogóle wrażenia, proszę pana.
Nie. Ło,
To na mnie nie robi w ogóle wrażenia, proszę pana, ponieważ jeżeli pan wypije, to nawet nieśmiertelników to potrafi zabić.
Tak? No to się przekonajmy. Ja jestem, ja ci mówię, mi mówisz raz, ja jestem challenger, nie?
Mm.
Znaczy challenge, lubię challenge. I prank.
Czy ja mogę na chwilę Adrianka na stronę?
Mm. Nie. Nie, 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 nie
Na
Poczekaj.
pozwól mu.
sekundę.
Synek, chcesz z nim porozmawiać?
No nie chcę, nie za bardzo.
Pójdziemy tylko tam daleko, będzie pan nas widział.
Nie no, pogadam. O, nie chciał, no.
Jak coś zrobi, to mu kulkę w łeb walisz.
Ta pukawka nic mi nie zrobi.
Zabiję go od razu.
Dobra, ty, ty tam fioletowy, tam się tam zamknij.
Mm. Mm. I ale jest...
Ej, to, to, nie, to nie idzie za daleko?
Ale jest głupi, on nic nie wie, on to jest tak śmieszne, ej.
Ej, ale czekaj, czekaj, ale to nie idzie za daleko, bo on, on chce wypić Grimace Shake'a, jak on gdzieś kiedyś go dostanie, to wiesz, że albo twój tata zginie.
Nie. To jest, to jest ultra śmieszne i giga śmieszne. Trzeba... Nie! Zostaw to. Lec, lecimy z tym dalej, dywan. I, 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 i zróbmy...
To nie jest za grube, ale to może być coś...
Pogadaj.
Pogadaj o tym maku z nimi, żeby tego maka.
Synek, wszystko w porządku?
Dobrze.
Wszystko w porządku, synek?
Ojej. Tak, tak, wszystko jest okej.
Okej, porozmawialiśmy z Adriankiem i Adrianek chce McDonalda.
Dobra, dobra, to zagadajcie. No, jaka decyzja?
Chyba każdy, każdy, każdy tatuś powinien spełniać marzenia dzieciaka, dlatego na
Ja też chcę McDonalda! McDonald!
O!
twoim miejscu bym zbudował McDonalda.
Dobra, no to Adrianek specjalnie dla ciebie.
Aha.
Będziesz normalnie w Happy Mealu rozdawany, nie? Ciebie dodamy do Happy Meala.
Nie!
To było bardzo zabawne akurat.
Nie chcę tak!
No, bo ja jestem bardzo zabawny, nie?
Nie chcę tak.
A Adrianek wypije e, Grimace Shake'a?
Nie, nigdy, nigdy, nigdy.
On, a ile on, on nie, on nie za młody na takie rzeczy.
No, no właśnie.
Dobrze, znajdźmy miejsce, gdzie może powstać McDonald's.
O Jezus, to będzie ciężkie, bo tutaj powiem ci, że tych budynków to mamy full.
O, o, to zróbmy to. Mm. Mm, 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 mm,
No niby full, niby full, ale można coś usunąć.
No to co byśmy wywalili?
mm.
Może
Chyba że
Ja
ten sąd?
chciałbyś, żebym cię
wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Ja wiem gdzie.
Dobra, ogarnij się.
zjadł.
O, ej,
Chyba że chciałbyś, żebym cię zjadł.
Zaciąłeś się, laga masz? Internet nowy, debilu.
ej.
<laughs>
Ej, ja wiem, gdzie
Ping masz duży.
Dobrze, dobrze, dobrze.
może być mak, ja wiem, gdzie może być mak.
Gdzie możemy zrobić McDonalda?
Czekaj.
Tutaj, tu.
Co?
Pa.
Gdzie tutaj?
Tamten dom. Palić go.
Ten? Ten?
Palić go.
Obok szkoły?
Ale który to?
Ej, to będzie idealne, jak obok szkoły podstawowej powstanie McDonald.
Tak. Tak. Tak, tak, tak.
Ej, nie, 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 tak nie może być, bo to, to normalnie...
Dzieci będą przychodziły.
Ale dzieci nie mogą mieć McDonalda za dużo. To niezdrowe.
E, no to to prawda. I nie mogą pić szejków z woltami.
Jak to? Grimace Shake'ów mogą nawet dziesięć dziennie. Ja jestem na to chętny.
Nie! Ale mówiłeś, że umierają.
Dobra, ty, fioletowy, bo ty mi zaraz tutaj walisz, zaraz cię stąd wykopię, tak? To są moje zasady.
Czy coś?
Budujesz mi maka, raz, dwa.
Nie zbuduję ci żadnego McDonalda, sam sobie wybuduję McDonalda.
Yy,
Dobra, to nara. Yy, synek, wychodzimy, nie gadamy z tym debilem.
Hejter, zostań, zostań, zostań.
yy, dobra.
Nie no, nie idź, chodź tu, chodź tu.
Widzisz, synek, nie idziesz.
Idę, idę,
Chodź do mnie.
No nie idź, no co ty robisz?
idę, idę, idę. Co to?
Zostaw nas tę grimacę, grimacę.
Yy, idę, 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 idę.
Nie, ale wie pan, że Adrianek... Dobrze, stańmy po dwóch końcach mostu i zobaczymy, kogo Adrianek wybierze w takim razie.
O! Dobra, dobra.
Co, on jest psem, żeby tak wybierał?
Mm, mm.
Stań na środku.
A dostanę maka?
Yy... Adrian, i wybierz, kogo wolisz. Grimace Shake'i dostaniesz, dostaniesz McDonalda i wszystko.
No przecież to jest manipula...
Ma Drinksów nie chcę, ale maka chcę.
manipulacja!
Maka?
Dobrze, masz trzy
Manipulacja!
Mm.
sekundy. Trzy, dwa, jeden.
Co? Dwa, jeden. No maka dostanę, no.
Mówiłem, starszy panie.
A co? Co?
Proszę wybudować swojemu synowi McDonalda.
No maka mi da.
<laughs> O kurde.
No przestań, no.
<laughs> Pierwszy raz widzę, żeby tata hejtera płakał.
Przestań.
Zostaw mnie, zostaw mnie w tym momencie.
Nie no, spokojnie, proszę pana, tu nie chodzi o to.
No przestań, nie chciałem tak zrobić, no.
Ja jestem maskotką, dzieci zawsze wybierają maskotki, to nie, ja nie jestem, ja nie jestem człowiekiem.
Nie. Masz się do mnie nie odzywać, rozumiem? Nie chcę cię...
Nie chciałem tak.
Proszę w takim razie ten drewniany domek wyburzyć i tam może
Dobra, jest jedna opcja.
O.
powstać McDonald's.
E, dobra.
No i zrobisz maka?
Oj, sorry.
<gasps>
Eee,
Przypadkowo mi się tak kliknęło, naprawdę
Ej.
eee, ale będzie...
przypadkowo. Bo ja tylko tak chciałem pokazać, a mi się tu nagle klikło.
Ty, a Grimace'y też, też tak byś mógł z misiem zrobić?
Grimis.
Nie, bo będzie ten, będzie, nie wiem, co z nim się stanie.
Bo się odbije, bo się odbije i zginiemy.
Uuu.
Nie rób tak.
Tak?
Mm. Au, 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 au.
Hmm, dobra, zobaczymy. Czyli co, mamy to wyburzyć, tak?
O.
I tam maka budujemy.
No wybórz, wybórz.
Tak, możesz to wyburzyć i zbudujesz tam McDonalda.
A teraz mam to wyburzyć?
Jeżeli będziesz chciał, abym cię zabił, zadzwoń pod numer sto trzydzieści osiem.
<laughs> U.
Infolu-, infolinię do maka dajesz?
Nie, ale wypijesz Grimace Shake'a?
No, myślę, że ta, nie?
Boisz się, coraz bardziej się boisz, coraz bardziej
No wypij.
A co ty mówisz?
jesteś na nie.
Nie ma, nie ma jaj, żeby to wypić.
Nie, jest? Synek, jak ty mi powiesz... Nie, dobra, synek, pamiętaj, że jesteśmy rodziną, nie? No.
Nie.
Adrianek już wypił parę. I to nie jednych. I nic mu się nie stało, jest niezwyciężony.
Widać, że... No, w mojego oczach bym szczerze ci powiedział, że nie wiem, czy mu nic się nie stało, tak szczerze.
Nie, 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 nie.
Czyli to miejsce będzie idealne, tak?
No.
Yy, no.
To co, niszczymy tamto i co, budujemy maka, ta?
Tak, budujemy tam McDonalda.
Dobra, a czemu ty, ty jesteś taki dziwny?
<laughs>
A czemu mam być dziwny? Jestem maskotką. Jeżeli chcesz, mogę cię zjeść od razu.
Ale co ty w ogóle mówisz, człowieku, do mnie? Ty jesteś jakiś niepoważny. Dobra, wypadł z mojego...
Moim...
Nie, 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 sobie.
No nie, poczekaj, poczekaj, starszy panie. Moim życiowym zadaniem jest to, aby namówić każdego, aby wypić Grimace Shake'a i dlatego ci namawiam, abyś wybudował McDonalda, a następnie wypił Grimace Shake'a.
Ja... No.
Jak nie wypijesz Grimace Shake'a i nie zbudujesz McDonalda, zjem cię w nocy.
No. Ty mi grozisz, po prostu, ty mi
Mm.
Zginiesz, śmierć.
grozisz.
Zginiesz, będziesz trupem, będziesz w ziemi, w grobie.
Yy. O nie. Lipa.
Dobra, synek, ja nie wiem, co tu się odwala, po prostu mam wrażenie, że to jest po prostu głupi sen i ja zaraz się obudzę i zobaczę Renatę przede mną, nie?
Dobra, ja bym to zjadł. On, on, on nie wygląda jak zwykły człowiek, to jest jakiś kosmita, ja bym go posłuchał.
Popatrz, popatrz mu się w twarz. Dobra, ja stąd idę, on jest straszny, nara.
O, o nie, on, ale nie jest. Proszę, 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 proszę.
Ale mocne. Ej, on tam maka wybuduje, on tam maka wybuduje.
Ale jest głupi. On jest głupi, on to wybuduje, on to wybuduje.
On wybuduje McDonalda. Dobra, dobra, to nam wyszło, to nam wyszło. Dobra, spadamy.
To jest tak zabawne.
Spadamy na Palionowo dwa zero. Widzowie, subskrybujcie, łapkujcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to, no, no co, to wszystko wiadomo, nie?
Tak, tak, tak.
Wpadajcie na Palion Style.